Rocznicy promocji naszego rocznika absolwentów tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Szczególnie witam przedstawiciela komendanta Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki, pana Kessnera, który zajmie, zabierze głos i przedstawi nam po prostu zadania szkoły, centrum w tej chwili i ewentualnie jakieś plany na przyszłość, które tutaj szkoła planuje. No, widać, że plac alarmowy jest rozebrany, no, może <laughs> będzie ładniejszy, lepszy asfalt będzie, nie wiem. Dzięki tutaj uprzejmości komendy możemy tu spotkać się w obiektach naszej dawnej szkoły, którą wielce sobie cenimy i będziemy mogli usłyszeć o niej obecnym, jej obecnym przeznaczeniu i sukcesach. Mam przyjemność też powitać naszych dowódców, pana Ludwika Zarębę, następnie Zdzisława Hagemajera, Wiesława Michalaka i praktycznie chciałem jeszcze i pana Jarząbka i Kozłowskiego, ale niestety byli wyjechani. Pułkownik Michniak też jest wyjechany, mimo że miałem kontakt z nim, to tylko prosił o przekazanie uszanowania. No niestety nie mógł być na naszym spotkaniu. Witam też naszych kolegów. Kolegów, prawda, na pewno nie wiem, czy jest, jest Kazimierz Sikorski. Nie ma. Więc właśnie chcę poinformować, że jeden i drugi, Smakulski i Sikorski, niestety w związku ze stanem zdrowia, mówiąc uczciwie, pogarszającym się u Smakulskiego, a trochę dużej niedyspozycyjności yy, Sikorskiego, po prostu generała, no nie mogli być. I mi mówili, Sikorski chciał przyjechać na dwie godziny przynajmniej, ale widać, że coś się jednak Zmieniło. W każdym razie wiedzą, wiedzieli o, o, o naszym spotkaniu, dzwonili do mnie, przepraszali i prosili, żebym przeprosił was o, w ich imieniu, że nie mogłem przyjechać. No ale są to sprawy no, losowe, nic nie poradzić. Człowiek ma jedno zdrowie i to zdrowie jak się nie szanuje troszeczkę, albo jak się ma za dużo spraw nerwowych, no to niestety są problemy na starość. Co prawda mogę wam tylko powiedzieć, powtórzyć te słowa, które dwa lata temu mówiliśmy, że jesteśmy jednak silnym rocznikiem, bo jednak dwóch generałów wydaliśmy z siebie, <laughs> także nie jest źle. Od czasu naszej promocji w siedemdziesiątym trzecim roku minęło już czterdzieści pięć lat i nie jest to chwila, nie jest to chwila. W tym czasie spotkaliśmy się w Zegrzu dwukrotnie. W dwa tysiące trzecim roku, po trzydziestu latach od promocji, w dwa tysiące szesnastym roku, ale ja i tak cicho mówię. <laughs> I, i teraz w tym czasie naszych, z naszych dziewięciu plutonów trzeciej i szóstej kompanii do wieczności odeszły prawie dwa plutony. Cześć pamięci zmarłym kolegom, o których pamiętamy, będziemy dziś wspominać. Uczcimy ich pamięć minutą ciszy. Proszę o powstanie. Dziękuję. Niestety ta czarna pani zabiera nas coraz więcej. No to nic nie poradzimy. Byliśmy na kilku pogrzebach kolegów w pewnym takim drobnym, małym składzie Busika, prawda? Oprócz tego jeszcze byliśmy na, pamiętam w tej chwili, bo już trochę zdenerwowany jestem, ale na kilku pogrzebach naszych kolegów byliśmy i Daszkiewicza też, tak.
Ludwika Daszkiewicza.
Jest to, jest to, jest to no, no przykre, no ale nieubłagane. Od czasu naszej promocji zmieniło się wiele, zmieniło się Polska, zmienił się świat. Zmieniła się łączność i formy komunikowania między ludźmi. Zmieniły się i ustroje, a my musimy się tym, za tym nadążyć. My też się zmieniliśmy, staliśmy się starsi, może mądrzejsi, niektórych można poznać tylko po identyfikatorze, tak jak to dzisiaj było.
Bo najtrudniej skojarzyć nazwisko z osobą, choć skądś znaną. Twarze jednak, rysy twarzy zostały i coś tam można odczytać z nich, z tych młodych podchorążych. Z podchorążych i podporuczników staliśmy się rezerwistami zawodowej służby wojskowej. Kto o tym czterdzieści pięć lat temu by pomyślał? W tym czasie byliśmy na różnych stanowiskach, kończyliśmy kolejne uczelnie. Wykonywaliśmy swoje zadania zgodnie z naszą wiedzą, doświadczeniem i sumieniem. Dziś z perspektywy wielu lat życiowych doświadczeń patrzymy na okres spędzony w murach tej uczelni jako czas niestracony. Byliśmy wtedy młodzi, tu kształtowały się nasze poglądy i charaktery. Uczyliśmy się koleżeńskiego współżycia, tu kształtowała się nasza psychika. Szkoła nas nie tylko uczyła, ale i przygotowała do dalszego życia. Przyszliśmy tu z miast, miasteczek, wiosek. Ukończyliśmy wyższą szkołę i uzyskaliśmy tytuł inżyniera, który dla wielu w innych warunkach socjalnych był nie do zdobycia. Otrzymaliśmy przygotowanie do przyszłej pracy w jednostkach bojowych, instytucjach wojskowych, a także rządowych oraz uczelniach cywilnych i wojskowych. Byliśmy przecież inteligencją armii, wiadomo, łącznościowcy. I właśnie dziś zwracamy, wracamy do tych wspomnień, do naszej przeszłości, zwracamy do szkoły, z którą była związana nasza młodość. Nauka, wysiłek, zdobywanie zawodu, hartowanie charakteru. Bo takie jest nieubłagane prawo życia. Nauka, wiedza, doświadczenie i chęć służenia narodowi ojczyźnie. Dziś z głębokim szacunkiem z okazji naszego spotkania, wielkim uznaniem wspominamy naszego pierwszego komendanta, pułkownika Edwarda Gierasimczyka, naszych wykładowców i dowódców, dziś z nami przyszłych. Możemy też ocenić poziom naszej szkoły, jej organizację i ducha, jaki w niej panował. Odbił się na nas, na nas piętno. Czy wszystko było tak wspaniałe, jak nam się wydawało? Zapewne na miarę naszych czasów wystarczało. Zarówno pracownie, jak i gabinety, sale wykładowe, koszary, a pod koniec akademik. Jak wspominamy, czuliśmy się studentami. Zawsze koledzy mówili, że brakowało tylko legitymacji studenckich, ale <laughs> podobno mówiono nie.
To Stacherski się upomina. Nigdy. Major Dwa mówił.
Najważniejsze, że metody nauczania tu stosowane sprawiły, że absolwenci Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Łączności dobrze radzili sobie na służbie dla ojczyzny na różnych stanowiskach w różnych jednostkach wojskowych, instytucjach Ministerstwa Obrony Narodowej, a także w kolejnych studiach wojskowych i cywilnych. Rozglądam się wokoło, jakie zdumiewające zmieniło się miejsce te, których tutaj, w którym kiedyś wylewaliśmy wiele potu. Pamiętamy ten nasz plac zbiórek, no dzisiaj już nie istnieje, nie istnieje na razie. Stare koszary, teraz wokół nowe, ładne budynki, zaginął gdzieś basen, no ale zobaczymy nowy. <laughs> Zobaczymy nowy.
Jest, teraz jest w nowym centrum sportowym. Koledzy, aby obudźcie w zakamarkach pamięci obrazy sprzed lat. Załóżcie znów mundury polowe i raportówkę. Pomyślcie, że jest piątek i macie chęć wyjechania na przepustkę, a tu za długie włosy. Ja nigdy ich nie miałem. <laughs> Teraz przydałoby się.
Sprzątanie terenu.
Spójrzcie na okna naszych miejsc zakwaterowania, jak będziemy przechodzić. By obraz sprzed lat wypełnił nasze wspomnienia. Przyspieszone bicie serca wskaże moment, że machina cofnęła, cofnięcia czasu zadziałała. A wówczas w, dys-, w dystyngowanym Edmundzie zobaczcie prężnego, ambitnego Mundka jako pomocnika dowódcy plutonu w eleganckim Czesławie, Marcinie, Zbigniewie, Kazimierzu czy Ryszardzie, Tadeuszu. Zobaczycie dawnych podchorążych w zielonych dresach Cześka, Zbyszka, Kazika, Ryśka, Tadka i wielu, wielu innych. Przeżyjcie jeszcze raz dreszczem emocji trudny egzamin sportowy z zaliczeniem biegu na trzy lub pięć kilometrów pełnym wyposażeniem. Przypomnijcie sobie obrazy z marszu w nocy po, po długich <laughs> leśnych, do po, drogach leśnych do Pułtuska w głębokim śniegu przy kilkunastostopniowym mrozie i z powrotem do Zegrza. To było około sześćdziesiąt kilometrów. Szliśmy i spaliśmy w marszu. Łokieć w łokieć, dwa lata, sześćdziesiąt dziewięć do siedemdziesiąt trzy. Nasz trud i wysiłek został uwieńczony promocją i uzyskaniem pierwszego stopnia oficerskiego podporucznika. Jak wówczas mówiono, dwie gwiazdy i prawo jazdy. I rozjechaliśmy się w różne części kraju. Niektórzy z was los rzucił trochę dalej, poza granicę naszej ojczyzny. Innych rzucił po całej Polsce. Tym jest teraz cenniejsze są nasze kolejne spotkania. Jeśli jako organizatorzy wywołaliśmy wasze wspomnienia, to nasz cel został osiągnięty. Dziękuję wszystkim kolegom, którzy nam pomogli w poszukiwaniu numerów adre-, telefonów, adresów mailowych do wszystkich powiadom-, powiadomych, którymi nawiązaliśmy. No, to jest, to jest rzecz nieubłagana. Były problemy oczywiście z terminem zjazdu, ale musieliśmy go zmienić ze względu na pewne przedsięwzięcia w szkole organizowane. Kończąc moje krótkie wystąpienie, życzę wszystkim wiele satysfakcji ze spotkania po czterdziestu pięciu latach oraz interesujących rozmów, nawiązywania trwałych ponownych kontaktów koleżeńskich. Zapraszam kolegów do zwiedzania sali tradycji w bloku szkolnym oraz nowej bazy szkoleniowej. Nieco zmienimy yy, harmonogram, tutaj uzgodniłem z panem Kessnerem. Słucham? Powie pan, tak? Aha.
W związku z tym dziękuję bardzo. Chcę poinformować tylko, że do tego, że, że tu się spotkaliśmy, to przyczynili się Adam Skowroński. Odczuliście jego namolność, prawda, w telefonach, mailach, w zdjęciach, które wysyłał, które robił albumy różnego rodzaju. Napracował się no bardzo dużo. I mamy nadzieję, że jakoś go tam dzisiaj spijemy to. Następnie Koczewski, inspirator, człowiek, który inspirował z zagranicy całym <laughs> tym naszym działaniem i nam tylko bolce dawał taki co chwila, a to zrobione, a to zrobione, a tamto jak, a jak to zrobiłeś? Cały czas nas męczył. No i dziękujemy Jankowi, który, Paczkowskiemu, który zawsze na stanowisku urzęduje i wywiązuje się ze swoich zadań. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie i bardzo bym prosił pana majora Kestnera.
Chciałem y, wszystkich panów powitać w imieniu komendanta. Niestety y, dostał polecenie służbowe, taki punkt w rozkazie się ukazał przełożonego, że ma się udać na urlop do Austrii, tak? <laughs> Śmiejemy się, bo ja trochę jestem młodszy od panów, niedużo, ale trochę lat i kończyłem tę szkołę oficerską, jak panowie. I to, co panowie przeżyli, to ja jeszcze miałem zaszczyt to samo przeżyć. W tej chwili jest, jest, jest tak, jak jest, tak, że dowódca podaje punkt do rozkazu, który jest jak jest i którego nie powinno być, ale to już inna sprawa.
No, za naszych czasów do Austrii to się nie jeździło na urlop.
Tak, jeździło się, było inaczej. Komendant prosił, żeby przedstawić Państwu naszą nową strukturę, nowe nasze centrum, tak, trochę historii opowiedzieć, pochwalić się tym, co się stało. Zanim zacznę prezentację, muszę powiedzieć, że te wszystkie zmiany, które tu zostały dokonane, to jest ostatnie sześć lat. Dzięki właśnie pułkownikowi Dziurze. Jest to mój falowiec, dlatego go tak chwalę, tak? Razem żeśmy kończyli tutaj tę szkołę.
No ale dobrze, ale to na, na parterze, na
Też mają problem w tej chwili.
Tak.
To są dowody rzeczowe.
Jak to można od ciebie po, po prostu potem odzyskać takie coś?
Mam nadzieję, że się zgadzacie ze mną. Jest nim Adam Skowroński.
Ty musisz dodać, aż Chcę powiedzieć pewną historię. Gratulacje.
Słuchajcie, bo ciekawe.
Ponieważ poznałem hobby. Też możecie w internecie znaleźć, jeżeli wyślesz. Kocha przyrodę. Ze zdrówkiem mu się tam zrobi, ten, chociaż przed, bo przed blokiem, tak mu sugeruję. Zrobi co zechce może. No to taram.
A,
Będzie to. Tak. Ale jeszcze...
To nie soluj, nie soluj, to tak.
To byłoby tak na wstępie, a kolejną sprawą to jest to przyjemność, że mogę do tych wspomnień wrócić. Wspomnień i dobrych, i złych, można powiedzieć trochę z uśmiechem na twarzy, ale przede wszystkim mówiącym o tym, że człowiek kiedyś był młody, prężny i nadal pozostał. Tylko został piękny, bo ja o innych sprawach nie.
Tylko zostało i.
I, a, a nawet i zostało. Jeżeli jest to e-mailem, to też, też akceptuję te e-mail.
Ale chęci te same zostały.
Tak jest. Goni nie dogoni, ale się rozgrzeje. Więc ja też przepraszam za wyrażenia, też taką interpretację bym zaakceptował. Więc tak jak powiedziałem, jest to dużą przyjemnością dla mnie, że mogę do tych wspomnień, patrząc na, na panów twarze, mogę wspominać i przypominać sobie te pozytywne, radosne i mniej radosne chwile.